Pustoszeje stadion w Radomiu. Mecz zakończył się przed chwilą. GKS Katowice zremisował z Radomiakiem 1-1. No i co można o tym meczu powiedzieć? No pierwsza rzecz jest taka, że osiągnęliśmy lepszy wynik niż w rundzie jesiennej, niż w pierwszej kolejce. Wtedy przegraliśmy, teraz zdobyliśmy jeden punkt. Natomiast no, co do meczu, mieszane uczucia można powiedzieć, bo tak, no, co prawda tam w pierwszych dwóch, trzech minutach Radomiak stworzył sobie dwie groźne sytuacje, ale później Gieksa przejęła inicjatywę, no i grała bardzo dobrze. No, można było powiedzieć, że to jest ta Gieksa, którą chcemy oglądać. Mądra gra, pewna, utrzymywanie się przy piłce, stwarzanie sytuacji, Wasielewski w słupek, no i potem oczywiście ta bramka Bergiera. No i kurczę, się załamało wszystko, można powiedzieć, w tej grze, no bo druga część pierwszej połowy, czy te ostatnie minuty, zwłaszcza pierwszej połowy, <clears throat> zdecydowanie należały do gospodarzy. Przycisnęli, stwarzali sobie sytuację, ale jeszcze jakoś udało się dociągnąć ten wynik 1-0 dla nas do przerwy. No niestety, zaraz po rozpoczęciu w drugiej połowie napór Radomiaka trwał, no i Rosza po tym strzale Wolskiego gdzieś tam dołożył nogę i strzelił swoją trzecią bramkę w tym sezonie przeciwko Gieksie. Mieliśmy remis, ale na tym gospodarze nie poprzestawali. Cisnęli bardzo mocno, bardzo mocno, stwarzali sobie coraz to kolejne sytuacje pod bramką Kudły, albo niecelnie strzelali, tak jak w kapitalnej sytuacji Grzesik, chociaż to jeszcze było przed strzeleniem bramki, no czy potem właśnie Kudła w niektórych sytuacjach wybraniał te strzały, jak na przykład po uderzeniu Peglowa. No i tak naprawdę no bliżej zdecydowanie był Radomiak tej drugiej bramki strzelenia niż my, bo my do pewnego momentu sobie kompletnie nie potrafiliśmy skonstruować akcji ofensywnej, podejść pod pole karne przeciwnika i jakoś mu zagrozić. W końcówce spotkania już po zmianach wszedł Mak, wszedł Arak, no i mieliśmy jedną kapitalną sytuację, kiedy to właśnie Mak do Araka podawał, ale Arak, jak to Patryk napisał w live'ie, strzelił nad bramką, nad siatką i nad nowo budowaną trybuną. No i niestety później tam kilka takich mieliśmy akcji, ale nie były one kończone groźnymi strzałami. Nadziewaliśmy się na kontry po naszych rzutach rożnych. Raz Mak stracił piłkę i Rosza biegł na tę bramkę, biegł, ale gdzieś tam w polu karnym odebraliśmy mu piłkę. Że natomiast w drugiej sytuacji Mak rzucił się na plecy rywala, komicznie to wyglądało. No i też dostał żółtą kartkę, zaprzepaścił, znaczy zlikwidował tę akcję, po której Radomiak mógł strzelić drugą bramkę.
Ostatecznie mecz zakończył się remisem 1-1, który no w kontekście tej gry naszej trzeba przyjąć tutaj z zadowoleniem. Fajnie, że udało się strzelić tę bramkę, dzięki czemu no, jak straciliśmy, to nie przegraliśmy tego spotkania. No i kończymy ten rok. Kończymy rok bardzo udany, rok 2024, w którym był awans do Ekstraklasy i dobre zaprezentowanie się w nim. Typowo punktowo można powiedzieć, że ten punkt jest do przyjęcia w tabeli po ostatnich meczach, po zwycięstwie z Lechią. Radomiak nie odrobił straty do nas, a to jest bardzo ważne, bo jest to drużyna walcząca o utrzymanie, znajdująca się pod kreską. Jeszcze mają mecz ze Śląskiem na koniec. No a my nic, my kończymy ten rok, kończymy rundę jesienną, no i czekamy na rundę wiosenną, pierwszą kolejkę, tak można powiedzieć. Kończymy ten rok i czekamy na styczeń, bo 31 stycznia będziemy grać ze Stalą Mielec. Na razie czekajcie na nasze relacje tutaj ze stadionu w Radomiu i wszystkie inne dotyczące spotkania Radomiak Radom GKS Katowice. Spotkanie zakończyło się wynikiem 1-1.